Na potrzeby ćwiczenia oczywiście pewne elementy przyspieszyliśmy, więc szanowni Państwo, zaraz zobaczycie policjanta, minera pirotechnika już ubranego w wyspecjalizowany sprzęt podchodzeniowy z Warszawy. Uruchomiona zostaje na wniosek komendanta wojewódzkiego policji centralna jednostka antyterrorystyczna. Wszystko polega na tym, aby możliwie najszybciej i najbezpieczniej urządzenie zlokalizowane zneutralizować w miejscu jego znalezienia. Teren na to nam pozwala, jest zabezpieczony, nie ma innych osób, a więc możemy przygotować neutralizację urządzenia znalezionego w plecaku przedmiotu, który mógłby być urządzeniem wybuchowym. I po bólu teraz urządzenie jest zabrane. Statek powietrzny z jednostki, Centralnej Jednostki Antyterrorystycznej, czyli z Biura Operacji Antyterrorystycznych Komendy Głównej Policji, wspierający działania naziemne przestępców, którzy wykorzystując teren najprawdopodobniej chowają się w opuszczonym przed nami obiekcie jako miejscu trudno dostępnym. Następuje element zabezpieczenia. Dowódca prowadzonych działań zorganizowanych policyjnych informuje dowódcę podoperacji kontrterrorystycznej o rozwiązania taktycznego szturmu celem zatrzymania niebezpiecznych przestępców. A więc mamy w pełni zabezpieczony teren, osoby znajdujące się w obiekcie już go nie opuszczą, natomiast trudnością, trudność polega na tym, żeby bezpiecznie zdobyć tak zwaną twierdzę, czyli wejść e, i minimalizując straty własne, zatrzymać wszystkich mieszkańców twierdzy.
Nie wiedziałam.
Obiekt szturmowany jest z każdego możliwego podejścia otworem, możliwie najbardziej narzędzia oraz środki mające na celu wykorzystanie zaskoczenia celem zatrzymania tych wszystkich osób, które znajdują się w obiekcie. Państwo scenę przewidziałem, a więc skuteczność policjantów biorących udział w tym szturmie nadwy. Zauważamy, że obiekt, który był szturmowany, zaczyna dymić, a najlepiej tym problemem zajmie się Straż Pożarna.
Działaniami nie pozwolą w tej chwili jeszcze na wejście funkcjonariuszy Straży Pożarnej ze względów bezpieczeństwa, póki obiekt nie zostanie tutaj opróżniony. Głośno, bo zależy nam na tym, żeby jak najszybciej opuścić teren. A z osobami zatrzymanymi kierują się policjanci do najbliższej piątego niedopuszczenia do jego rozprzestrzenienia się na ścianę lasu. Dlatego też to są też wyspecjalizowane duże jednostki, pojazdy. Strażacy rozwijają swoje działania gaśnicze i już widzimy tutaj, prawda, przystępują do gaszenia budynku, do gaszenia obiektu i zabezpieczają przed rozprzestrzenianiem się zagrożenia pożarowego.
Bardzo dziękuję serdecznie panom komendantom, dziękuję wszystkim funkcjonariuszom, którzy brali udział w tych ćwiczeniach. Tutaj jesteśmy w województwie podlaskim, niedaleko granicy, w takim miejscu, gdzie te sytuacje, które były pokazane podczas ćwiczeń, zdarzają się rzeczywiście, zdarzają się w tak zwanym realu, nie tylko w tych symulacjach ćwiczeniowych. I właśnie dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć, ile trudu, ile wysiłku, ile koncepcji związanych z dowodzeniem tutaj trzeba włożyć. Proszę Państwa, dziękując raz jeszcze, chcę powiedzieć, że tak jak wspomniałem przedtem o programie modernizacji służb mundurowych, służby, żeby działać skutecznie, potrzebują wyposażenia, potrzebują sprzętu. Także raz jeszcze dziękuję. Współpraca formacji, jaką jest policja, formacji państwowej z samorządem daje oto takie efekty. Pewnie przy wysiłku jednej tylko z tych stron byłoby trudniej. A tu mamy efekt w postaci sprawnego, nowego samochodu, który będzie służył podnoszeniu bezpieczeństwa.